Cześć wszystkim! Chciałbym dzisiaj pokazać, słuchajcie, co do nas przyjechało. Mianowicie C F Moto pięćset dwadzieścia Overland. Czym się różni od zwykłej pięćset dwadzieścia? Ano tym, że tak jak sześćset dwadzieścia pięć Overland, e, że ma trochę lepsze wyposażenie fabryczne. I co tutaj jest? Słuchajcie, na pierwszy rzut oka, no to mamy zderzak przedni. E, tak, rurowanie zawsze przydatne gdzieś tam z kolizji z innym kładem albo drzewem, zawsze to ochrania plastiki. Druga sprawa, szyba. No tutaj szyba w tym wypadku, e, jest spoko, jak ktoś jeździ, robi jakieś takie, e, przeloty, no to nie dmucha was, na was takie powietrze na, na was, więc generalnie spoko opcja mieć taką szybę, ale to tylko głównie do jakichś wycieczek, bo jak gdzieś tam jeździcie w jakimś cięższym terenie, no to ta szyba to jednak <laughs> przeszkadza bardziej. E, ale jak ktoś jeździ rekreacyjnie, to uwierzcie mi, czy w zimę super jest, e, z tą szybą, po prostu nie wieje na was. E, specjalny kolor camo, tak jak widzicie, Timber, Timber camo, tak jest, True Timber camo. E, piękny, e, camo kolor, słuchajcie, e, oryginalny, także to nie jest jakaś okleina, tylko oryginalny firmy True Timber. To jest firma, która daje licencję do C F Moto do używania tego, tej okleiny. No i wygląda fantastycznie. Myślę, że nie jeden chciałby w lesie taką pięćset dwadzieścia stanąć, no i nie będzie jej widać. Manetki, słuchajcie, oryginalne C F Moto, e, również z ogrzewanym kciukiem. E, tu macie u-, włącznik. Takie same są w G trójkach czy sześćset dwadzieścia pięć Overland, e, manetki. No i jest w zestawie również, e, kufer oryginalny C F Moto, e, który jest na szybko z łączki. Tutaj mocowania jest na przykład, nie wiem, jak to jakiś myślik, myśliwy by kupił, to może sobie zamocować uchwyty na broń czy na łopatę. Tu różne są takie właśnie gwintowane mocowania w tym kufrze. No i można sobie zastosować, e, każdy dodatek, jaki chce tak naprawdę. Więc, e, słuchajcie, jeśli ktoś, e, chce taką pięćset dwadzieścia w wersji Overland, no to mamy od ręki dostępną, e, taką piękną, więc możecie u nas śmiało zamawiać. No wygląda fajnie. Do tego czarne felgi aluminiowe. Oczywiście to jest wersja z wspomaganiem, tak? To, to nie jest ta, e, bez wspomagania, e, Basic Edition, tylko to jest ta wersja z wspomaganiem. Poznacie po tych nakładkach plastikowych. E, felgi aluminiowe ma. No i jak widać wersja Overland pięćset dwadzieścia dopakowana w gadżety.
Także fajnie wygląda, więc jeśli jesteście zainteresowani taką pięćset dwadzieścia Overland Camo, no to możecie u nas zamawiać, e, taki pojazd. No i jeździć czymś unikatowym, bo myślę, że takiej drugiej pięćset dwadzieścia na ulicy nie spotkacie zbyt często. Dosyć limitowana wersja. Trzymajcie się, cześć, hej.